Dzień dobry, dobry wieczór. Witam was wszystkich, kochani. Powiem wam, że dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat to, co czuję i powiem wam, że czasem tak mi ciężko łapnąć w ogóle te moje myśli. Tak mi to wszystko, kurde, czasem lata w głowie i jakoś nie mogę się skoncentrować. Powiem wam, że nie jest czasem właśnie, nie wiem, jak wy tam macie, ale jakby ciężko mi jest z koncentracją, nie? Jakby skupić się na jednym, dlatego lubię też walki i lubię te rzeczy, bo powiem wam, że to tak jakby daje mi poczucie takiego bezpieczeństwa w moim życiu, bo <laughs> jakby rozwijam się tam swój umysł, bo jednak tam jest tak, że jest tam po prostu bardzo dużo do nauki, nie? W tych walkach i uwielbiam to. Tak samo po prostu też cieszę się w ogóle bardzo, że jestem właśnie w tym Ludzie z Pasją. Uważam, że to jest bardzo super dla mnie na jakiś rozwój, na rozwinięcie tego, co jest we mnie, bo bardzo jakby z tą pasją, którą mam, ona bardzo jest mocna w moim sercu. Ja jestem jakby z kozakami już od 2014 roku i to jest cały czas. U mnie jest tylko w głowie kozactwo, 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 wolność, braterstwo, siła i to wszystko mi jest cały czas, ja tym żyję. I powiem wam, że to, że ja poszedłem do szkoły aktorskiej, to tylko dlatego, że to jest powiązane z kozactwem, bo ja wiedziałem, że jak pójdę do szkoły kozackiej, do szkoły aktorskiej, to wtedy będę mógł być bardziej sławny, bo zostanę sławnym aktorem i wtedy będę mógł spełniać się w kozactwie, czyli będę mógł tworzyć swoje bractwo. No ale że wyszło tak, jak wyszło, że jest ta pandemia i z aktorstwem i nie tylko przez pandemię, bo też ja bym musiał mieszkać w większym mieście, w Londynie, czy i tam się rozwijać, czy tu w Warszawie, a tak naprawdę mi się jakoś tam nie pali za bardzo, żeby w większym mieście mieszkać, choć też nie jest to powiedziane, bo jak sobie pomyślę teraz o Polsce, to jakoś bym widział się w jakimś projekcie tutaj, gdybym miał gdzieś taką propozycję i gdzieś tam wbić, nie? Warszawa czy Kraków, bo bardzo chętnie. Ale jak na razie po prostu skupiam się na czymś innym, bo mi się wydaje, że teraz ogólnie jakby teatr, film i to jest bardzo ciężko i dlatego jakby chcę rozwijać na razie te sztuki walki. I dlatego teraz też właśnie te sztuki walki robię, Pod względem, że chcę po prostu dobić się fejmu. No, simple as that. Nie? To chodzi mi o fame, bo jak będę miał fame, to wtedy będę tworzył kolejny projekt, czyli moją pasję, kozactwo. I to wszystko jest powiązane, bo sztuki walki to jest też właśnie z moją pasją i to jest związane. Tak samo jak chciałem jechać końmi dookoła świata, to też to było związane z tym fejmem, bo wiedziałem, że i to też było z moją pasją związane, bo wiedziałem, jak przejadę dookoła świata takimi końmi, nawet przez 10 lat, a było to w mojej głowie, to jak wrócę po 10 latach, będę famous guy i będę po prostu robił co? Kozactwo. <laughs> A wiecie, no trzeba troszkę być znany cokolwiek, żeby coś zrobić, coś większego. Nie ma tak, że z meszta gdzieś zrobisz coś, co jest jakby, no wiecie, nie jest trudno. A jeśli jesteś famous, to możesz zrobić coś, kurczę, jest łatwiej, nie? W każdym bądź razie, dlatego te wszystkie moje projekty po prostu staram się po prostu wybić jakiegoś marketingu, żeby po prostu później robić kolejne cele, a związane to jest właśnie z bractwem, bo tu jest to moje marzenie mieć po prostu grupę ludzi, którzy są jakby mocni, trenują sztuki walki i jesteśmy tą grupą taką, która na przykład, nie wiem, może jechać na zawody, może się spełniać w jakichś organizacjach, ale chodzi mi o bractwo, czyli kozackie bractwo. Tutaj chciałbym stworzyć taką mocną grupę kozacką, ale do tego wiem, że ja muszę pokazać siebie i swój charakter i dopracować pewne menadżerskie sprawy, żeby ktoś za mną poszedł, żeby ktoś po prostu mi zaufał i ktoś jakby spróbował ze mną być w tym bractwie. Dlatego cieszę się, że mogę być w tej pasji, ludzie z pasją. Też jakby nawiążę do tego temat. I co? I tak to właśnie wygląda, że dążę do tego, żeby mieć bractwo. Ale wiem, że muszę pierwsze zrobić pewne inne kroki, żeby tam to osiągnąć. Także dziękuję, że jesteście. A jeszcze wspomnę, dzisiaj dzwoniłem do adwokata i powiem wam szczerze, nie chcę walczyć z policją ani z prawem, ale chcę bronić swoje prawa. Po prostu chcę, nie mogę pozwolić na pewne rzeczy ludzi, którzy myślą i wykorzystują prawo po to, żeby komuś tam dojechać, a w tej kwestii tak się czuję, a uważam, że to jest niestosowne. Dlatego dzisiaj dzwoniłem do adwokata, będę miał z nim rozmowę w przyszłym tygodniu, bo jeszcze nie wiem, kiedy będzie rozprawa.
I zobaczymy, czy on mi pomoże, czy nie. I w jaki sposób będzie to kosztowne, czy nie. Ale jeżeli on mi to weźmie tą sprawę i będzie w jakiś sposób kosztowne, ja nie postaram się, nie wiem, że nie będę miał gotówki na tyle, zrobię może jakąś zrzutkę, ktoś mi pomoże, może na Facebooku, dlatego że nie jestem przy kasie, a wierzę też w dobrych ludzi, że ktoś może obstanie się za mną, ktoś może poczuje się, że mam rację, może są tacy, którzy twierdzą, że nie. I to też jest taka jakby opcja i ja to też szanuję, bo nie każdy się musi zgadzać, ale ja uważam, że oni postąpili źle i wykorzystują swoje po prostu prawa i chcą nimi karać. Ja uważam, że to nie powinno tak być. No, wiecie, w tym kwestii uważam, że oni wykorzystują to i chcą mnie dowalić. I ja jakby chcę bronić swoich praw. No, także tyle. Trzymajcie się, dobrego wieczoru i brońcie swoich praw. I bądźcie wolnymi ludźmi. I szanujcie bliźniego swojego. Naprawdę, nie musimy sobie skakać do gardeł. Niepotrzebne jest. Bądźmy przynajmniej mili jeden do drugiego. Nie przeszkadzajmy drugiemu. I wszystko. Trzymajcie się, zdrówka życzę. Pa.